Siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV, na którym typujemy mecze piłkarskie i zgarniamy fajne siano. Wczoraj udało się po raz kolejny wytypować poprawne wyniki spotkań, także zarówno PSV, jak i Sporting Lizbona wygrały odpowiednimi stosunkami bramek, dzięki czemu na nasze konto wpadają kolejne dwie stówki na czysto. Łącznie ten zysk już jest naprawdę duży, także dzisiaj mam nadzieję, że kolejne ciekawe kupony i dzisiaj znowu nie pójdziemy w te najbardziej popularne ligi, tylko przeniesiemy się w trochę inne zakątki Europy, co mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zanim jednak dzisiejszy kupon, to jak odcinek możecie za darmo zgarnąć 50 zł do ładowania na Fortunie, bo dzisiejszym meczem specjalnym jest spotkanie w Pucharze Hiszpanii Sewilli z Walencją. Wystarczy, że wytypujecie poprawny wynik w komentarzu, napiszecie minutę strzelenia pierwszej bramki oraz wasz nick na Fortunie. Osoba, która trafi poprawny wynik oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, zgarnia 50 zł do dalszego obstawiania na Fortunie, także zapraszam bardzo serdecznie, bo nic nie ryzykując można zgarnąć łatwe siano. A jeżeli problemem jest to, że nie masz jeszcze konta na Fortunie, to zapraszam Cię do założenia. Link znajdziesz w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu. Z kodem BETYVIP zyskujesz naturalnie 3 bonusy, którymi są po pierwsze podwojenie Twojej pierwszej wpłaty, a więc no, jak sama nazwa mówi, dostajesz dwa razy tyle sianka, ile wpłacasz. Pierwszy zakład bez ryzyka do 200 zł, a więc jeżeli trafisz dany kupon, no to oczywiście są Ci normalnie wypłacane pieniądze, a jeżeli Ci się nie uda, no to wracają po prostu to, co obstawisz, wraca na Twoje konto. I trzecia sprawa, czyli otrzymujesz punkty fortuny, które możesz wymienić w sklepie e-Fortuny na dodatkowy zakład za 20 zł bez żadnych minimalnych kursów. Także zapraszam gorąco do zakładania, a my przechodzimy już do dzisiejszych typów. Jak zawsze jesteśmy na stronie Fortuny i mamy Mistrzostwa Afryki, mamy puchary w Hiszpanii, w Portugalii czy we Włoszech, ale powiem szczerze, że mnie te mecze pucharowe no nie do końca interesują, bo w nich lubią dziać się bardzo, ale to bardzo różne rzeczy. Niemniej dzisiaj przejdziemy do, tak jak już zresztą powiedziałem, rejonów Europy, które na tym kanale do tej pory były jeszcze nieodkryte i mam nadzieję, że Wam się to spodoba, bo dzisiejsze mecze są nader ciekawe. Zaczynam od Ligi Szkockiej, w której mamy bardzo, ale to bardzo ciekawe spotkanie, w którym Hibernian będzie podejmowało Glasgow Rangers. Rangersi pod wodzą Stevena Gerrarda radzą sobie wybornie, to znaczy, jak możecie zobaczyć w tabeli, nie przegrali jeszcze żadnego spotkania ligowego i nie przypuszczam, żeby w tym meczu miało to miejsce. Glasgow jest naprawdę w świetnej formie, zresztą mają też genialnego prawego obrońcę, czyli Taverniera, którego jeżeli jesteście tutaj ze względu na przykład na moją osobę i znacie mnie bardziej ze świata FIFA, gracie w tą grę, no to pewnie będziecie kojarzyć po świetnych kartach specjalnych w najnowszej kopance od Electronic Arts, ale te świetne karty specjalne dostaje właśnie ze względu na to, co robi w prawdziwym życiu. Jest liderem, jeżeli chodzi o klasyfikację strzelców, jest liderem, jeżeli chodzi o klasyfikację kanadyjską w lidze szkockiej, także naprawdę odkrycie tego sezonu zdecydowanie. Kurs na Rangersów 1,46. Ostatni mecz między tymi zespołami wygrany przez ekipę Glasgow stosunkiem 1-0.
I tutaj ponownie wydaje mi się, że to spotkanie Rangersi powinni wygrać. Natomiast nie chcę obstawiać czystej dwójki, wchodzimy w dodatkowe opcje i patrząc na formę obu drużyn, to jak prawdopodobnie będzie wyglądał ten mecz, w którym Hibernian będzie zadowolony z remisu nawet 0-0, to wydaje mi się, że w nim nie padnie za dużo bramek, a mamy bardzo, ale to bardzo dobry kurs właśnie na wygraną Rangersów i fakt, że w tym meczu nie padnie więcej niż 3 gole. 2,17 na to zdarzenie mnie to jak najbardziej satysfakcjonuje, także dodajemy to do naszego kuponu i będzie to pierwsze zdarzenie na nim. Drugim spotkaniem będzie mecz Ligi Szwajcarskiej, w którym to Zurich podejmować będzie ostatnią drużynę w tabeli, czyli Vaduz. Spotkanie, które ma jednego zasadniczego faworyta, czyli oczywiście gospodarzy. Vaduz, sami widzicie po tej formie, że nie są ostatnio w gazie. Natomiast coś, co jest jeszcze bardzo ważne, to to, że Zurich na pewno będzie bardzo zmotywowany do tego, żeby to spotkanie wygrać. Dlaczego? Też przeanalizujmy sobie tabelę. Zauważcie, że wszystkie drużyny tutaj mają bardzo, ale to bardzo zbliżoną liczbę punktów. Tak naprawdę tylko Young Boys Berno wyszli na prowadzenie i wydaje się, że mają już w pewien sposób zapewnione to mistrzostwo Szwajcarii, ale tutaj gra dalej toczy się o grę w europejskich pucharach. Także nikt na pewno nie odpuści, wszyscy będą się starali znaleźć na tym drugim, trzecim miejscu, a zagęszczenie jest bardzo duże. Także zwycięstwa nad ostatnim zespole Vaduz, no tak naprawdę jest tutaj czymś, co jest wymagane od zawodników Zurichu i dlatego też na tym kuponie stawiamy sobie czystą jedyneczkę. Ciężko przewidzieć, czy Vaduz tu jakieś bramki nie wciśnie, bo jest to drużyna, która też lubi czasami zaskoczyć, na przykład ze stałego fragmentu gry. Natomiast wydaje się, że Zurich będzie zmotywowany, będzie grał u siebie, no i będzie dokładał wszelkich starań do tego, żeby to spotkanie wygrać, aby jak najbardziej cały czas liczyć się w wyścigu o europejskie puchary. Tak więc, moi drodzy, ostatecznie będzie prezentował się ten kupon Liga Szkocka, Liga Szwajcarska. Wiadomo, może nie są to kierunki bardzo oczywiste dla typerów, ale są to kierunki, które ja bardzo lubię, ponieważ są to ligi dalej, które mają parę drużyn z europejskiej, może nie czołówki, ale z europejską rozpoznawalnością na pewno, tak jak chociażby Glasgow Rangers, tak jak Zurich, to są zespoły, które już jakąś markę w Europie sobie wyrobiły. Czego bym się bał na tym kuponie, to chyba tylko tego, że Rangersi są naprawdę ofensywnie usposobioną drużyną i jeżeli Hibernian da radę skontratakować, strzelić jakąś bramkę, no to później może być ciężko o zwycięstwo w tym meczu, ale wydaje mi się, że ekipa Stevena Gerrarda jest naprawdę bardzo dobrze poukładana, o czym świadczy zresztą to, że nie przegrali jeszcze meczu w lidze. Myślę, że nawet do końca sezonu może się zdarzyć sytuacja, w której zakończą tą ligę bez porażki. Czy tak będzie? Zobaczymy. Całkowity kurs 3,54, stawiamy oczywiście standardowo stówkę, do wyjęcia 311 zł i 52 grosze, czyli ponad 200 na czysto. I wydaje mi się, że wygląda to bardzo dobrze. Ja Was oczywiście zachęcam do grania razem ze mną, do rejestrowania się z linku w opisie na Fortunie oraz przede wszystkim do typowania w komentarzach meczu Sevilla z Walencją. Przypominam, czyli wynik spotkania, minuta pierwszej bramki oraz Wasz nick na Fortunie. 50 zł do zgarnięcia zupełnie bez ryzyka, zupełnie za darmo, także myślę, że warto ten komentarz zostawić. Ja tymczasem się oczywiście z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.